Siemaneczko, dzisiaj wycieczka wybrała się nad zalew. Jeszcze nie jesteśmy w sumie nad wodą, tylko spacerujemy sobie po lesie. Ale właśnie zmierzamy w tamtym kierunku. Spróbuję coś sobie ponagrywać. Wyciągnąłem wnioski już z poprzedniego vloga. Mam nadzieję, że teraz będzie lepiej. No i co? I zobaczymy, co uda się nagrać. Dzisiaj to naprawdę taka wycieczka, bo ja nawet zabrałem ze sobą kawę, zabrałem dla Leo wodę, miskę, przekąski, wziąłem jakieś takie rzeczy do nagrywania, mam cały plecak rzeczy ze sobą, także trochę tego jest. No ale jak mam coś ponagrywać, to muszę gdzieś tam pozabierać ze sobą rzeczy. Swoją drogą, nie wiem, czy słyszeliście, ale nad zalewem u nas w Lublinie ma być triatlon. Chyba w czerwcu, z tego co pamiętam. No i widziałem gdzieś tam post, dużo osób się gdzieś tam oznaczało pod tymi postami, żeby zachęcić do startowania. No a każda z tych osób odpowiadała, że nie ma szans, że nie będzie tutaj startować, bo w tym zalewie jest tak brudna woda, że po prostu że to jest zagrożenie dla ich życia i zdrowia. I chyba organizator odpowiadał, że przed zawodami będzie woda czyszczona, sprawdzana, że tydzień przed jeszcze jest kontrola przeprowadzana. Ale szczerze, chyba bym się nie podjął, patrząc co się działo na igrzyskach w Paryżu, jak ludzie potem wymiotowali, trafiali do szpitala po pływaniu w Sekwanie.
Tak idziemy sobie i idziemy. Dotarliśmy już praktycznie na sam rękaw zalewu, a ja zdałem sobie sprawę, że nie pamiętam, gdzie zostawiłem auto. No i dobrze, że jakiś czas temu kupiłem sobie w Action takie lokalizatory, coś a la AirTagi do iPhone'ów i zostawiłem portfel w aucie. Także po tym będę mógł sobie zlokalizować, ale chyba też mam w samochodzie lokalizator i będę mógł szybko do niego trafić, także już jestem troszeczkę spokojniejszy. Dzisiaj wieczór pod tytułem Family Time. Z racji tego, że na tygodniu mam mało czasu dla siebie, bo zazwyczaj pracujemy od rana do wieczora, staramy się nadrabiać sobie to weekendami. Ostatnio jedliśmy sobie razem pinsę, a dzisiaj Domka przygotowuje kolację, taką romantyczną kolację. Będą krewetki. Do tego będzie prawdopodobnie makaron jakiś. Krewetki będą smażone na maśle z jakimiś takimi dodatkami. Ale to pokażę Wam już, jak to wyjdzie finalnie. A jeśli chodzi o dalszą część naszej rodziny, to tutaj jest taki kawaler, który oczywiście jest zmęczony i musi sobie odpocząć. Leo na swoim miejscu. Tak? Leoniu? Zmęczony jestem, tak? Dobra, już nie przeszkadza. Już praktycznie gotowe. Na koniec jeszcze tylko parmigiano reggiano.
Tyle chcesz, czy jeszcze?
Wystarczy. Dzisiaj ten sam las, ale już troszeczkę inna pogoda. Ja już też wnioski wyciągnąłem z poprzedniego vloga. Na pewno muszę trochę trzymać inaczej kamerkę. Nie nagrywać pod światło, pod słońce przede wszystkim. No i mam nadzieję, że tym razem będzie lepsza jakość filmu. Już wiem, co popełniłem, co zrobiłem źle. Źle po prostu wyrenderowałem film, ale już mam nadzieję, że teraz będzie ok. Zresztą zaraz zobaczycie sami. Także
Mess when you're in that dress. Glad you're home. Will you stay with me and never leave? You walked into my life and I am glad you came. Glad you came. When you're not around, I've been broken. Glad you came. Glad you came. I was lost till I fell in your eyes. Had me wondering why I feel like home. I hold you close so you're by my side till the end of time. Before we go, will you stay with me and never leave? You walked into my life and I am glad you came. Glad you came. When you're not around, I've been broken. Glad you came. Glad you came. Glad you came. Glad you came.
Z parkingu tutaj przy lesie prowadzi fajna droga asfaltowa i myślę, że to jest spoko miejsce na pojeżdżenie sobie na rolkach, na rowerze i ogólnie jakieś takie aktywności, czy nawet bieganie. Świeże powietrze, ładne widoczki i niedaleko jeszcze woda, także można sobie wszystko fajnie połączyć. Osób pytało mnie, gdzie jest to miejsce, gdzie sobie jeździmy i wrzucę wam zaraz mapkę, żebyście sobie mogli zobaczyć, żeby było łatwiej trafić. Okej, do mnie. Szukaj! Gdzie jest domka, Leo? Szukaj jej. Chodź, tutaj poszukamy jeszcze. Leo, chodź, szukaj. Szukaj. Szukaj jej. Gdzie ona jest? Gdzie ona mogła pójść?
Szedłem sobie do garażu, żeby ogarnąć trochę auto. Byliśmy już wcześniej na myjni. Auto jest czyste, świeci się. Teraz pora go trochę ogarnąć w środku. Staram się robić to tak praktycznie w każdą sobotę, jeśli pozwala mi na to czas. Przez to mam co tydzień po prostu niezbyt dużo pracy, zajmuje mi to około 20 minut. Siemanko, mamy środę. Ja zazwyczaj środę mam troszeczkę luźniejsze, szczególnie poranki. Właściwie poranki. Robię wtedy czas taki dla siebie, idę sobie biegać, ogarniam jakieś sprawy do pracy, tworzę sobie rolki, wstawiam je, przygotowuję się na resztę tygodnia lub ogarniam jakieś zaległości.
Dzisiaj właśnie zrobiłem sobie rolkę, skończyłem, właśnie ją dodałem, a teraz pracuję nad możliwością latania dronem na Maderze. Jak jestem na stronie jakiejś portugalskiej, muszę złożyć wniosek o możliwość latania dronem na Maderze. Niby nie jest to jakoś wymagane i tak dalej, ale no jak mnie złapią, no to może być problem. Dlatego wolę sobie to zrobić, żeby latać sobie bezproblemowo. Strona jest mega nieczytelna, ciężko jest mi się połapać w tym wszystkim, ale mam nadzieję, że będzie dobrze. No bo już za 2 tygodnie tak naprawdę lecimy, a trochę się czeka chyba na decyzję, także wolę zrobić sobie to wcześniej, niż potem się stresować, że coś pójdzie nie tak.
Siad. Siad. Super. Przynieś. No, dawaj, Leo, przynieś. <laughs> Dawaj. Super. Świetnie. Dobry pies. Bardzo ładnie. Super piesku. Siad. Daj łapę. Drugą. Drugą. Super. Leo, waruj. Dobry pies. Super. Zostań. Zostań. Okej, do mnie. Opa. Dobrze. Dobry pies. Okej, chodźmy.
Hello, jestem właśnie na finiszu montowania filmu i z tego miejsca chciałem Ci bardzo podziękować za obejrzenie tego wideo. Liczę na lajki, suby z Waszej strony i jakieś komentarze z podpowiedziami, ewentualnie jakimiś sugestiami, co mogę jeszcze poprawić, ulepszyć, żeby oglądało się to przyjemniej. Staram się jak mogę na ten moment. Zajmuje mi to dużo czasu, dużo pracy. Już szczerze mówiąc to najchętniej poszedłbym spać, bo jest 24 prawie, ale postawiłem sobie cel, że jutro, a oglądając to dzisiaj w niedzielę, wstawię ten film, więc mam nadzieję, że mi się to uda. Jeszcze raz dziękuję za obejrzenie i do następnego.